Druhny, druhowie, minęło kilkanaście bardzo intensywnych dni naszej harcerskiej służby. Służby, która jest odpowiedzią naszych serc, porywów tych serc, szlachetności działań. Na pewno nagromadziło się już teraz, po spotkaniu tych doświadczonych tak wielkim cierpieniem ludzi, także i w nas mnóstwo trudnych emocji. Miejsca, w których już miałem okazję być, z ludźmi, z którymi miałem okazję się spotkać. Widać nie tylko zaangażowanie, ale widać także i współcierpienie. Ten czas traktuję jako swoistego rodzaju rekolekcję i dla naszej organizacji, ale także i dla mnie osobiście. Rekolekcji, czyli szukania odpowiedzi, co Pan Bóg chce nam przez to wszystko powiedzieć. Rekolekcji dla Was i dla mnie, bo i ja szukam odpowiedzi na te bardzo trudne pytania. Czy w tym wszystkim jest Pan Bóg? Gdzie jest miłość Pana Boga do człowieka? Gdzie jest miłość człowieka do człowieka? Jak to wszystko rozumieć? Ja też szukam odpowiedzi i poświęcam ten czas na to, aby przede wszystkim Panu Bogu zaufać, bo wiem, że On nas nie zostawia i nie zostawia tych ludzi, mimo tak ogromnego cierpienia. Chcę do Was po raz kolejny apelować, by w tych harcerskich działaniach, w tej służbie znaleźć czas na rozwagę, na mądrość i karmić swojego ducha. By tak jak Wicek, który podejmował mnóstwo różnorodnych działań względem drugiego człowieka, z miłości do drugiego człowieka, tak jak Wicek, szukać jednak siły w modlitwie, w obecności Pana Boga, szczególnie jeżeli jest taka możliwość i spowiedzi, i w Eucharystii. To czas nawrócenia, czas Wielkiego Postu. Starajcie się to wykorzystać mądrze. Może to będą najlepsze dla Was rekolekcje Waszego życia, gdzie nie będziemy tylko powierzchownie patrzeć na jakieś swoje drugorzędne potrzeby, ale w końcu dostrzeżemy to, co w życiu jest naprawdę ważne. Że ważny jest człowiek, który jest osadzony w miłości Pana Boga. To sprawy trudne, wymagające. Już jestem teraz bardzo wdzięczny za wszystkie te spotkania i dziękuję Wam za służbę. Ale proszę, pamiętajcie o modlitwie.
Jutro chcę wyruszyć do Olsztyna, aby tam z warmińsko-mazurskim środowiskiem się spotkać, by znaleźć choć chwilę na modlitwę. W niedzielę wyruszę do Koszalina i tak samo dalej do Szczecina. Są to środowiska może trochę gdzieś na uboczu, daleko od Warszawy, od Wrocławia, ale przecież środowiska, które także tętnią harcerskim życiem. Niech to peregrynowanie relikwii Wicka łączy wszystkie nasze środowiska. Niech to przemieszczanie się z jednego miasta do drugiego, z jednego środowiska do drugiego pozwala nam odczuć, że jesteśmy połączeni jednym duchem, jedną myślą, jednym sercem. Chcę się z wami spotkać i przytulić do swojego serca. Pomóc w tym, co się da. A to, co dla mnie najcenniejsze, to zdecydowanie modlitwa i relacja z Panem Bogiem. Odwagi, mądrości. Do najbliższego spotkania. Czuwaj.